Witaj, droga duszo. Dziś anioły przychodzą do ciebie z głębokim i przemieniającym przesłaniem. Ktoś bardzo wyjątkowy, kto ostatnio pojawił się w twoim życiu, jest gotowy podjąć decyzyjny krok. Ta osoba przygotowuje się, by wyjawić swoje uczucia, w końcu dzieląc się wszystkimi swoimi romantycznymi pragnieniami i emocjami, które przez tak długi czas były w jego sercu. Coś, co wydawało się być prostym gestem, prawie bez znaczenia, stało się czymś o wiele większym, czymś, co ma moc zmienić bieg twojej historii. Wyobraź sobie teraz, że jesteś otoczony potężnym prądem miłości, który zdaje się prowadzić cię do nowego, emocjonalnego wszechświata. Miejsca, które wcześniej było nieznane, ale pełne piękna i intensywnych doznań. Ta fala uczuć, która nadchodzi, jest w rzeczywistości zaproszeniem od Boga do odkrywania głębszej miłości. Otwiera się przed tobą drzwi do przeżywania uczucia, które wcześniej nie było badane w twoim życiu. Teraz miłość staje się jasna, bez tajemnic, a ty jesteś prowadzony, by ją przeżyć w sposób, który być może nigdy byś sobie nie wyobraził. W tym momencie anioły stróżowie będą przy tobie, działając jako mądrzy przewodnicy, oferując wsparcie i prowadzenie, podczas gdy ty zanurzasz się w tej nowej emocjonalnej przygodzie. Nawet jeśli pojawią się wątpliwości, nawet jeśli strach i niepewność, które zawsze towarzyszą nowym doświadczeniom, będą obecne, pamiętaj, że niebo interweniuje, abyś miał szansę żyć czymś naprawdę wielkim. Ta miłość jest przygotowywana dla ciebie. Anioły zapewniają cię, że choć droga może wydawać się trudna, wszechświat jest po twojej stronie, prowadząc cię w stronę szczęścia i spełnienia. Czego może nie wiesz, ale anioły pragną, byś to zrozumiał, to fakt, że ta osoba nosiła w sobie ciężar wątpliwości przez długi czas. Strach przed odrzuceniem i niepewność co do swoich uczuć powstrzymywały go przed wyrażeniem tego, co czuje. Jednak teraz wszystko to dobiega końca. Ta osoba w końcu uwolniła się od tego, co ją powstrzymywało przed wyrażeniem swoich emocji. Z sercem pełnym miłości jest gotowa cię zaskoczyć w sposób intensywny i prawdziwy.
To, co wydawało się prostym gestem zbliżenia, jest w rzeczywistości potężnym wyznaniem, prawdziwym oddaniem uczuć, które zmieni twoje postrzeganie miłości. Otwórz się na tę przemianę i pamiętaj, że miłość boska działa w tajemniczy sposób. To, co mogło wydawać się głupim lub nieistotnym gestem, teraz staje się wielkim znakiem czegoś dużo głębszego. Każdy gest, każda wymieniona z tobą słowo, każde wymienione spojrzenie prowadzi tę osobę do większej więzi z tobą. I kiedy miłość jest prawdziwa, nigdy się nie ukrywa, rośnie i rozszerza w sposób, który zaskakuje nawet tych, którzy w nią wierzą. Prosty akt bycia wrażliwym, otwarcia serca bez strachu przed odrzuceniem sprawił, że ta miłość rozkwitła w sposób niespodziewany i potężny. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, jesteś gotowy, by doświadczyć czegoś niesamowitego. Relacja oparta na szczerości, czułości i zaufaniu tworzy się przed twoimi oczami. Anioły proszą cię, byś oddał się tej miłości bez wahania. Nieważne, co działo się wcześniej, liczy się tylko teraźniejszość, a to, co ona przynosi, szansę na przeżycie prawdziwej miłości, czystej, bezwarunkowej i przemieniającej. Wszechświat działa na twoją korzyść. Anioły są przy tobie, prowadząc każdy krok twojej drogi. Gdy oddasz się temu nowemu rozdziałowi, zaczniesz dostrzegać, że ta miłość to dopiero początek czegoś większego. Relacja, która się tworzy, będzie oparta na zaufaniu, wzajemnym szacunku i budowaniu przyszłości pełnej szczęścia. To, co zaczęło się od małego gestu, teraz staje się podstawą prawdziwej historii miłosnej. Historii, która będzie trwała, która wzmocni się i która będzie rosła z czasem. Miłość, która się kształtuje między wami, jest wieczna, ponieważ opiera się na czystości i szczerym oddaniu obu stron. To jest moment, by przeżyć tę miłość z pełną intensywnością, na jaką zasługuje. To, co początkowo wydawało się impulsem, teraz staje się podstawą miłości, która zmieni twoje życie na zawsze. Idąc ramię w ramię z tą osobą, każdy moment będzie wyjątkowy i niezapomniany. Wasza więź tylko się wzmocni, a razem zmierzycie się z wyzwaniami życia, zawsze w miłości, zrozumieniu i oddaniu. I przyjmując tę przemianę, zaczniesz dostrzegać, jak wszechświat będzie działał na twoją korzyść. Błogosławieństwa zaczynają płynąć, a energia tej miłości dotknie nie tylko waszego życia, ale także wszystkich wokół. Anioły mówią, że od teraz będziecie doświadczać czegoś transformującego, gdzie każdy krok będzie oświetlony boską światłością. Miłość, która między wami rośnie, ma moc zmienić nie tylko teraźniejszość, ale także przyszłość w sposób, o jakim nawet nie marzyliście. Teraz anioły proszą cię, byś otworzył się na przyjęcie tego błogosławieństwa. Powiedz w swoim sercu: akceptuję tę miłość, otwieram swoje serce na tę przemianę i poczuj, jak wszechświat odpowiada na to wezwanie. To zaproszenie, byś żył miłością boską, miłością, która przekracza wszystkie bariery i ograniczenia. To wezwanie do tego, by żyć w pełni harmonii z boskim i z drugą osobą, tworząc drogę światła i szczęścia obok tej wyjątkowej osoby. A jeśli czujesz, jak ta energia przepływa przez twoje życie, jeśli wierzysz w moc boskiej miłości, zostaw wiadomość w komentarzach, mówiąc: otwieram moje serce na tę miłość, akceptuję błogosławieństwa aniołów. Nie krępuj się podzielić tym przesłaniem z tymi, którzy są gotowi przeżyć miłość transformującą i boską.